Dziś piękny wieczór, pora powkurwiać jakiegoś kapelę czy Najmana. Dobra, od kogo by tu zacząć? A chuj, zobaczmy, co tam Najman głupiego napisał. O coś o mnie, zero, posłuchaj, jesteś zwykłą ofermą, którą po pysku może wystrzelać każdy, wiec nie kozacz, bo jeszcze ktoś uwierzy, że masz jaja. Jakbyś je miał, to zgodziłbyś się na sparring, wiec jak. Sądzę jednak, że tak jak podczas Hejt Parku się osrasz. Wyjaśnił cię gość, który kolację wylicytował. Ha ha ha, trzeba mu coś odpowiedzieć, żeby potem cała Polska miała z niego bekę. Już wiem, napiszę mu, że zgadzam się na sparring i przyjadę specjalnie do Częstochowy, a tak naprawdę będę w Warszawie. Dobra, napiszę mu tak, tak się składa, że jestem jutro w Częstochowie. Zapraszam o 12 przed budynek klubowy Rakowa. Teraz czekamy na odpowiedź. O cicho odpisał, sparring toczy się na sali pizdo niedorobiona, nie przed budynkiem, czekam jutro o 12, klub Scout Częstochowa, ulica Drogowców 12. Zobaczymy, czy masz jaja, czy wydmuszki. Ha ha ha, jaki debil, dobra, teraz trzeba mu coś odpisać groźnego, żeby uwierzył, że nie jestem pizdą i przyjdę. O, mam już coś. Nie będę specjalnie zbaczal z trasy, raz ci jebnę przed budynkiem, a potem sobie jedz do kliniki czy gdzie tam zawsze się meldujesz po walkach. Dobra, niech teraz sobie zapierdala pod ten budynek klubowy Rakowa, a ja idę na to zmyślone spotkanie biznesowe w Warszawie, hehehe w domu.